Ej, Wiktor. Słyszysz?
Mm.
<laughs> Wstajesz?
Mm.
Dlaczego? E. Wiktor. Wstajesz? E.
Ty mnie popierdolisz. Wypierdalaj mi stąd, kurwa.
Wstajesz czy nie?
Nie, to moje jabłko.
Jakie jabłko?
No.
Ej, ale czemu nie wstaniesz?
Bo chuj. Wziąłem karty.
Ale czy... Jakie karty?
No co?
Jakiego Maćka? Ej. E. Jakiego Maćka?
Planu, kurwa.
Kogo?
Planu, kurwa.
Ale jakiego Maćka?
Planu.
Co ty w tych kartach widziałeś?
Że, że on ma mama.
Kto?
Macie.
I kto jeszcze?
Ty.
<laughs> A czemu?
Bo jesteś pierdolnięty.
Ale dlaczego?
Tak, kurwa.
Ale czemu jestem pierdolnięty?
Bo jesteś pierdolnięty.
Ale masz jakieś wytłumaczenie?
Nie, ale jesteś pierdolnięty.
Ale czemu?
Bo mnie obudziłeś, no.
Ale ty musisz wstać.
No i czasu.
Co?
Czasu.
Co zrobisz?
Miałem czas.
Czasu nie masz?
Mhm.
Na wstanie?
Mhm.
A czemu?
No bo jestem zajęty.
Bo co?
Jestem zajęty.
<laughs> Ale czym jesteś zajęty? E.
Kuba, nie mogę ci powiedzieć. <laughs>
Czym ty jesteś zajęty?
No nie mogę ci powiedzieć.
No ale no powiedz no.
Nie mogę.
Ja bym ci powiedział.
Ja ci nie powiem.
Ale patrz czemu czym jesteś zajęty.
Nie mogę.
No proszę.
Weź ty się świnia.
Bo co?
No nic. Muszę koło skręcić.
<laughs> Jakie koło?
No to wyjechać, debilu.
Ty będziesz odkręcał koło, żeby jechać?
No.
Ale po co?
Żeby kurwa ich wypierdolić stąd i jeszcze go ubić.
Ale ty bez koła nigdzie nie pojedziesz.
Ja nie pojadę.
No nie pojedziesz nigdzie bez koła.
No to się dowiemy.
No dawaj, załóż się.
No.
No dawaj. O co się zakładamy, że bez koła nigdzie nie pojedziesz?
Nie wiem.
No dawaj, załóż się o co.
Co?
Co?
Tak.
Co ty gadasz?
No.
Ale o co się zakładamy?
No.
No powiedz mi.
No tak, kurwa.
Ale o co się zakładamy?
No tak.
No a jaki typ? A czemu nie wstaniesz?
Bo chuj.
Ale czemu?
No bo chuj.
No bo trzeba wstać już.
Bo której godzina?
No piętnasta już.
No pojebał cię.
No mówię ci. Chcę zobacz na zegarek.
Nie, o, o piętnaście chłopak, który się idzie na tamę.
Jaką tamę?
Normalną kurwa.
Po co na tamę?
Kopać się.
Kopać?
No.
Kopać?
No.
A czym kopać?
Rękami.
Kopać rękami?
No.
Jak kopię się nogami. Co ty gadasz?
No ja ty kto woli.
<laughs>
<laughs>
Bez kitu?
No.
Ale czemu?
No bo żeby było więcej wody.
Ale w czym wody?
Panie.
Po co?
Żeby się lepiej było.
Ale co było, co będzie lepsze?
No to, że będzie więcej wody.
Ale co, co to da?
Że będzie więcej wody.
A co sądzisz o sytuacji politycznej w naszym kraju?
Jest pierdolnięta.
Dlaczego?
No.
Uzasadnij.
Tak.
No ale postaraj się jakoś powiedzieć własnymi słowami.
Nie umiem.
<laughs> Ty kto nie umiesz.
Nie mam czasu.
A co takiego robisz?
Śpię, kurwa.
Co robisz?
Śpię.
Przecież nie śpisz, bo gadasz.
Ale próbuję spać. Bo jesteś debilem i nie mogę.
Serio?
No.
Ta.
No.
A co powiesz na temat y, tęczy w Holandii?
Trzeba ją spalić.
Dlaczego?
No bo jest pierdolnięta.
<laughs> Ale dlaczego jest pierdolnięta?
No po chuj tutaj czas w Holandii.
No bo tam są za tym, za związkami gejowskimi.
Idę im najebać.
Po co?
No bo są pedałami.
Ale dlaczego?
No bo są pedałami.
Ale jak?
Normalnie kurwa chłop z chłopakiem i pedał się robi kurwa. Nie wiesz?
<laughs> I pedał się robi?
No.
Ale to musi być chłop z chłopem i pedał się robi?
Jeszcze pedały wcześniej.
Aha. A to zmienia postać rzeczy. No dobra.
Dobra, zgadza się. No to jest koniec tej wywiadu.
Jakiego wywiadu?
Co to jest kolego?
<laughs>
<laughs>
Dobra, nara cioto.
Cześć.